Tak to matki nam podały, same także z drugich miały, że na dzień świętego Jana zawżdy sobótka palana, że na dzień świętego Jana zawżdy sobótka palana.
Fałszywe i ordery, generały i wikingi, admirały i geringi, bambirały, bojarowie, deterdingi, ambasadorowie. Ziewa daj płaskiego blindzia, udibidibindia, udibindia.
Leżeliśmy w cudzym łóżku. Nie znaczy to wcale, że chcieliśmy dopuścić się grzechu.
Potem bierze chłopca i razem chowają się pod koce i noce, których bez walki nie oddaje.
Cicho skrzypią ich sumienia, gdzieś w oddali szczeka koniec. Choćby chcieli pojednania, mają zbyt spocone dłonie.
Oh, well, hello, Dolly. This is Louis Dolly. Sorry. Find her and Dolly never goes where I never go this way.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Yeah.
Hanka stała z utkwionymi w jeden punkt oczyma.
W mózgu jej płonęły wściekłe nawałnice szalonych paroksyzmów boleści.
Te róże, te róże czerwone.
Wirski zaśmiał się.
Pani patrzy na kwiaty, a róże kolą.
Ała!
Krew. Rozumie pani?
No i teraz y, głosowanie, tak? Ja, ja w ogóle zapomniałem o tym, że trzeba głosować, tyle emocji się teraz e, pojawiło. Także kto jest za interpretacją pierwszą drużyny zielonych? Ręka w górę.
Czy połowa to rodzina pana Rusinka? Tak się tylko pytam.
Tak, tak. Tutaj wiele osób przyjechało z Krakowa, ja widziałem. Oni są, łatwo ich poznać, mają w ręku zawsze bajgla. Kto jest za drużyną czerwonych?
Tak!
No taki remis widzę.
Oczyma wyobraźni.
Jak polska drużyna przegrywa, to zwykle mówi, że ma przewagę optyczną. To, to jest... No ale tutaj...
Albo zwycięstwo moralne.
O!
Szanowni Państwo, kończymy więc pierwszą część programu Poczytalni Radiowego Klubu Książki i wkrótce w drugiej części porozmawiamy o Tuwimie. A żeby wprowadzić Państwa w trochę w ten klimat, proponujemy odrobinę muzyki, zespół Akurat do prostego człowieka.
Tuwim to jest poeta niezwykle intymny. To znaczy taki, którego słowami ludzie chcą oddawać własne przeżycia, bo sami tak trafnie tego nie potrafią wyrazić.
No więc nie miałam jakichś wydarzeń bardzo znaczących, które by mi się przydarzyły z Tuwimem, ale poznałam go. To była bardzo krótka rozmowa. Właściwie on był człowiekiem, który raczej oczekiwał czegoś, co się będzie do niego mówiło, niż żeby sam mówił. A ponieważ ja nie zawsze jestem taka elokwentna, a zwłaszcza jeśli chodzi o, o ludzi, których nie znam, no to ta rozmowa właściwie była niedługa.
Załóżmy się,
Że?
że y, będę patrzeć cały dzień w jeden punkt.
Mhm.
Ja twierdzę, że tak.
Wyznaczony przeze mnie?
Tak.
Patrz słońce.
Tak!
Już komorany odleciały stąd, poszukać ciepłych stron. Powrócą wiosna na jeziora, nikt nas nie żegna tu. Dziś, a to pusto już. Mgłę tylko ściga wśród sitowia wiatr. Już wracać czas.